Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Elektroprzewodnika. Jak widzicie, w mojej ręce wpadło ostatnio trochę monitorów. Niestety wszystkie nie działają. I dzisiaj postaramy się zajrzeć do środka i zobaczyć, co może być tego przyczyną. A jak się oczywiście uda, to postaramy się naprawić jak najwięcej tych monitorów. No ale podejrzewam, że wszędzie będzie jednakowy problem, gdyż są to monitory kupowane w tym samym okresie i o takich samych modelach. Także mogły paść po prostu seryjnie z jakiegoś powodu. I dzisiaj właśnie postaramy się to sprawdzić. Tak wygląda płytka zasilająca z jednego z monitorów, które widzieliście przed chwilą. I właśnie postaramy się zobaczyć, dlaczego te monitory właściwie nie działają. Egzemplarz, z którego wyciągnąłem tą płytkę, jest kompletnie martwy. Nic tam nie świeci, nic się nie włącza, żadna dioda nam nie mruga. No ale żeby dowiedzieć się, co tak naprawdę się stało, musimy najpierw wiedzieć, jak taki układ działa. No i otóż tutaj po podłączeniu przewodu zasilającego całość oczywiście przez e, różnego rodzaju filtry, jak to widzicie, przez taki zestaw dwóch cewek trafia na mostek prostowniczy. Mamy tutaj oczywiście duży kondensator, który podtrzymuje nam to wyprostowane napięcie. Pamiętajcie, aby go uprzednio rozładować, zanim zaczniecie tutaj jakąkolwiek naprawę. Można to wykonać oczywiście rezystorem dużej mocy. Mamy tutaj układ scalony, który jeżeli wklepiemy sobie w Google w wyszukiwarkę, możemy znaleźć, że jest to właśnie taki sterownik P W M przetwornicy, który tutaj właśnie podaje nam to napięcie na ten oto duży transformator. No i tutaj po tej stronie mamy taki zestaw, dwa scalaki z podwójnymi diodami, który nam stabilizuje to napięcie, prostuje to napięcie po tej stronie transformatora. I co się rzuca w oczy, to rzucają nam się kondensatory, które to napięcie tutaj mają podtrzymywać. Otóż te kondensatory mają charakterystyczny problem, charakterystyczną chorobę kondensatorów, która występuje w monitorach. Mianowicie są takie wybrzuszone i u góry widać resztki elektrolitu. Także tutaj najprawdopodobniej będzie problem z tymi kondensatorami i po prostu będzie trzeba je wymienić. No bo tutaj, jeżeli odwrócimy płytkę, nawet producent nam tu zaznacza, że tutaj wychodzi nam napięcie trzynaście woltów, to napięcie, które tym przewodem idzie do reszty tej części tej płytki logicznej tego monitora. Także być może tutaj jest problem, że nie ma tego napięcia tych trzynastu woltów i ta logika tam w ogóle nie startuje. Tak więc na razie nie będziemy się w ogóle zajmować sekcją wysokiego napięcia, która nam podświetla świetlówki.
To na razie zostawiamy, zobaczymy po prostu, co się stanie, jeżeli wymienimy te kondensatory, czy po prostu nawet ta zwykła dioda na monitorze nam zaświeci, czy, czy jakoś z tym ruszymy. No a jeżeli to nie będą te kondensatory, to kolejna rzecz do sprawdzenia to są właśnie te diody na tym radiatorze tutaj. No i oczywiście trzeba jeszcze zobaczyć, jak wyglądają płytki w pozostałych monitorach, czy tam ten problem faktycznie jest ten sam. Tak prezentują się płytki z monitorów i jak możecie zauważyć, w każdym z tych monitorów występuje ten sam problem z tymi kondensatorami. E, tak więc no, czeka mnie wizyta w sklepie, gdzie po prostu zakupię e, potrzebne kondensatory i na sam początek powymieniam wszędzie te kondensatory i zobaczę, czy to pomogło, a jeżeli nie, tak jak mówiłem, zajmę się e, tymi e, tutaj diodami na tym właśnie chłodzeniu, bo one tu też mogą być uszkodzone i może to po prostu wpływać, że to napięcie nam się tutaj nie prostuje. No a z kondensatorami, jeżeli pamiętacie odcinek o kondensatorach, no to właśnie powodem e, takiej sytuacji, że te monitory tutaj są wszystkie uszkodzone i ten elektrolit e, tutaj z tych kondensatorów wyszedł na wierzch, e, jest właśnie wytwarzanie wodoru e, na elektrodach tego kondensatoru. E, Jak ustalono, pewien pracownik japońskiej firmy produkującej kondensatory wykradł formułę elektrolitu i otworzył w Chinach fabrykę kondensatorów, a także sprzedawał wykradzioną formułę innym producentom. No i te dane dotyczące właśnie formuły tego elektrolitu były niepełne, przez co do teraz napotykamy czasem właśnie na taki problem wylewającego się elektrolitu z tych kondensatorów. No a jeżeli jest wczesna faza, jeżeli jeszcze się nie wylewa, to i tak one są takie charakterystycznie wybrzuszone. Wylutowałem już wszystkie kondensatory z wszystkich płytek. Widzicie tutaj puste miejsca po nich i użyłem do tego stacji Hot Air, dzięki czemu po prostu rozgrzewając sobie tutaj dane pole mogłem ten kondensator prosto wyciągnąć z drugiej strony. I tak prezentują się wyciągnięte kondensatory. Pamiętajcie, że stacja na gorące powietrze jest dobra, jeżeli jakiś kondensator wylutowujemy i nie będziemy go już dłużej używać, no bo ten elektrolit tam się jednak podgrzewa i ten kondensator w gruncie rzeczy się psuje, tak? Traci swoją pojemność. No i do lutowania nowych kondensatorów już wykorzystałem zwykłą lutownicę grotową, a tak prezentują się nowe kondensatory, które zakupiłem. Pamiętajcie, jeżeli wymieniacie takie kondensatory, aby nie tylko pojemność odpowiadała tym starym, ale także napięcie, na jakie te kondensatory, jakie to te kondensatory mogą wytrzymać, tak? Czyli maksymalne napięcie, jakie może być między ich okładkami. No zobaczcie, te nowe są nawet ciut mniejsze. Postęp technologiczny sprawił, że udało się osiągnąć takie same parametry przy mniejszych wymiarach. No i Również te drugie o innej pojemności również są mniejsze, także no postęp idzie do przodu, kondensatory są mniejsze, nam to nie przeszkadza oczywiście, jeżeli tylko mają te same parametry, to oczywiście się tutaj nadają. No i tak wygląda płytka, gdzie już wlutowałem te nowe kondensatory. Możecie zobaczyć, wszystko wygląda praktycznie tak jak na samym początku, tylko mamy piękne, nowe, działające kondensatory. A czy monitor działa? No trzeba to teraz złożyć i po prostu zobaczyć. Zobaczcie, e, <laughs> widzicie aktualnie ElektroPrzewodnik odcinek o przetwornicach, ale widzicie go na monitorze, także monitor udało się uruchomić. No i widzicie oczywiście, że działa, także biorę się za e, lutowanie kolejnych tych płytek zasilających i składanie kolejnych monitorów. Może uda się uruchomić je wszystkie. Udało się uruchomić wszystkie monitory. Niestety posiadam za mało źródeł obrazu, <laughs> za mało przewodów, za mało możliwości, aby pokazać Wam je wszystkie. Dlatego prezentuję tylko, a może aż cztery sztuki. Dumnie widzicie, wyświetlają tutaj odcinki elektroprzewodnika. I co najciekawsze, to zamiast oddawać monitor na serwis, płacić grube pieniądze, czy po prostu wyrzucać ten monitor do śmieci, warto wydać kilka groszy na te kondensatory i być może, jeżeli to będzie właśnie ta usterka, usterka kondensatorów, to za kilka groszy dosłownie naprawicie sprzęt i będziecie mogli się cieszyć znowu obrazem wyświetlanym właśnie przez dany monitor. Co ciekawe, mam tutaj płytkę zasilającą z zupełnie innego monitora i jak widzicie jest <laughs> taka jakby znajoma, no praktycznie jest identyczna jak tamta płytka, może w takiej samej orientacji pokażę wam jak tą poprzednią. No i również mamy to zasilanie, mamy te cewki, mamy kondensator, mamy tutaj układ, który tym steruje, mamy transformator, mamy kondensatory, mamy diody tutaj w innym opakowaniu, tak, w innej obudowie, no ale taka jedna, jeden scalak z podwójnymi diodami też się znajduje, tam były dwa, tutaj troszkę inaczej to jest rozwiązane, no ale zobaczcie, mamy też tą sekcję wysokiego napięcia, która nam zasila świetlówki, także te płytki są robione praktycznie wszystkie jednakowo i no nie ma, nie ma tutaj zdziwienia, nie ma tutaj jakichś dziwnych rzeczy, nie będziemy w szoku, jeżeli rozbierzecie monitor, od razu będziecie wiedzieć, co gdzie jest, które kondensatory sprawdzać i zobaczcie, tutaj te kondensatory wyglądają dobrze. No jeżeli, jeżeli ten monitor przykładowo nie działa, a te kondensatory są e, sprawne, to znaczy wyglądają dobrze i też jeżeli zmierzymy ich pojemność, też wskazuje na to, że, e, że są w porządku, no to możemy zabrać się za sprawdzanie e, właśnie tych diod. E, również tutaj zobaczcie, te płytki mają bardzo dobrze opisane e, wszystkie praktycznie wyprowadzenia, wtyczki. Każdy pin jest opisany, jakie tam powinno panować napięcie, czy do czego dany pin służy. No tylko uważajcie tutaj, jeżeli będziecie to mierzyć te napięcia, aby po prostu nie pchać się łapami tak na tą sekcję wysokiego napięcia, bo jak sama nazwa mówi, jest tam wysokie napięcie. Nawet są ostrzeżenia na płytce, także, e, także trzymać się od tego z daleka. No i tutaj możemy posprawdzać sobie te napięcia, ewentualnie posprawdzać, jakie tutaj mamy scalaki, jak, jak powinny działać te y, kontrolery tego napięcia, y, które tutaj y, puszczają nam ten, to napięcie, wysokie napięcie na ten, na ten transformator. Możemy zobaczyć po tej stronie wtórnej tego transformatora, co jest, czy, czy wszystko się zgadza y, z tym, co podaje producent na przykład tego scalaka od y, tego kontrolera P W M. No i klasycznie, y, jeżeli będziecie te diody mierzyć, no to pamiętajcie, aby sobie je najpierw wylutować i dopiero potem posprawdzać. Każdy miernik ma, <laughs> każdy, nawet ten chiński miernik powinien mieć funkcję sprawdzania poprawności właśnie takiej diody, czy dana dioda przewodzi, czy, czy nie, no i sprawdzić tą diodę w dwóch kierunkach. Także no myślę, nie ma tutaj cudów, każdy może taki monitor spokojnie serwisować. No jeżeli tutaj okaże się, że wszystko jest e, w porządku, jeżeli ten, ta płytka zasilająca działa, no to już jeżeli chodzi o tą płytkę logiczną, tam gdzie są różne te układy w S M D, które odpowiadają za funkcjonowanie tego monitora, no to tam niestety wielkiego e, pola do popisu nie mamy, ale dziewięćdziesiąt procent usterek, dziewięćdziesiąt procent, większość procent usterek to są właśnie te kondensatory, dlatego warto zajrzeć do takiego monitora.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli przypadł Wam on do gustu, kliknijcie łapkę w górę. Pamiętajcie o możliwości subskrypcji kanału oraz śledzenia nowości na Facebooku. Wszelkie pytania możecie kierować zaś na maila. Trzymajcie się, cześć!